Siemanko ziomeczki, z tej strony Kulm i witam was w kolejnym odcinku z waszej ulubionej serii Minecraft Infekcja. Jeśli film wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę oraz subika na kanale. Będzie mi bardzo miło i nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy na lotnisku i na samym wstępie chciałbym poprosić, yy, po, znaczy pozdrowić cały klan Rose oraz yy, Guciego Czarusia. Dobra, no i w sumie plan jest taki, standardowo gramy sobie dwie arenki. Yy, myślę, że pójdziemy na, mm, no może na helikopter. Tak, mm, dobra. Yy, Okej. Trochę niefajnie na czacie, może jak się nie uspokoi, to zaraz yy, wyłączę czat. Mm, dobra, i sobie poknokamy troszeczkę. Ale tu jest dużo skórzaków. Jest jeden żelazny po drugiej stronie. To on mi nie, nie groźny. Dobra, halo, halo. Dobra, nie jesteś, nie jesteś. Halo? Dobra, o tam jest chyba szkielet, tak, szkielet, dobra. Dobra, chyba wiecie co, wyłączy czat. Yy, video settings chyba. Nie, jak to było? Options, chat, dobra. Dobra, skalę może sobie zostawię. A, opacity, ok, opacity zmniejszę. Dobra, no i gramy. Mam nadzieję, że skórzaki szybko dedną, to będzie jakaś akcja. No siemanko, siemanko. Dobra. Mm. Dobra, mam coś takiego jak łuk. Czemu on tam stoi z jabłkiem? Niech się klepie albo coś. Dobra, padł. Raz. Dwa. I bum, zleciał. Dobra. Dawaj, pigmen. Oj, nie trafiłem. Dobra, pigmen, spadnij, no. Kurczę blade, no. Zombiaka trafiłem. O, dobra, spadł. Dobra, zombiak, chodź, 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 chodź. Raz. No i padł. Sześć strzał, już niedużo. Chciałbym jeszcze tego pigmena i zombiaka zrobić. No nie, nie zrobię już nic, bo mi zasłaniają. Dobra, szkoda, no. Dobra. Okej. Skórzaki, dednijcie. Ja sobie też coś tam poknokam.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób na helikopterze. Dobra, w tym jedyną ogarniętą osobą tutaj jest ten kolega i ten kolega i jest dwóch jakichś skórzaczków. Dobra, ja na razie się cofnę. O, no i patrzcie na to. Nie, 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 nie ma opcji, nie ma opcji. Dobra, spadł, spadł, spadł. Ty też, ty też, ty też, ty też. Dednij, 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 no. Dobra, spadł. Wezmę sobie to. Szkielet do mnie strzela. Ups. Och, dobra. Ech. Ech, spadaj, spadaj. Chodź. No to a ten łuk to było trochę mało zmyślne, ale trudno. Przestawiam jedzonko. Dobra. Mm, trzy na osiem. Mam nadzieję, że nam się uda przeżyć. Dobra. Spadaj, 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 no. Dobra, dawaj, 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 dawaj banana. Dobra, on spadł. I nie spadł. Dobra, już spadł. O, refika dostałem. Dobra, przestawimy sobie jedzonko. Mm. osiem kili już. Oj, cio, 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 dobra, ulagra, spadaj. Dobra. dziewięć fragów. Żyjesz, okej. Okay. Padaj, padłeś, dobra. Padaj, dadaj, dadaj. Dobra, spadliście. dziesięć fragów. Ach. Nadal dziesięć. Dobra. Okej, dobra, lecimy. Coś nie ma ludzi. No gdzie jesteście? Halo. O Boże, wszyscy tutaj kampią, no. Okej. Dobra, ja już nawet na ten łuk nie próbuję. Ej, ktoś spadł. Z helki. O, pota. Dobra. piętnaście fragów już mam, nieźle. I tylko... O, dobra, ktoś mnie strzela. Dobra, wiedźma spadła. Szkielet, nie, szkielet, please. Dobra. <clears throat> Strzelają. O nie, ja spadłem. Jeszcze w pajęczynę. Nie. Dobra. Dwie osoby żyją, więc albo żyje ten Oxtamburę, albo Kofik. Nie wiem, bo mam wyłączony czat, kto żyje. O dobra. Druga osoba jest na hangarach. Dobra.
Okstamburę. Dobra, to ja proponuję zorać. Dobra, pomimo, że mam dużo jedzenia, no to ja bym się trochę pobawił z nim. Ostatnią strzałę mam. Dobra. dwadzieścia kili. Ucieknę na helkę. Może się uda. Szkielet, wiedźma tam są. Oj, zblokowałem się, nie. Dobra. Puste siadły. Dobra. Jak tam? Wiedźma tam jest, ok, git. Jedna wiedźma wchodzi właśnie na helikopter. O nie, szkielet. Dobra. Pójdźmy do naszego kolegi. Albo się trochę jeszcze poklepmy. Zróbmy więcej killi. A czemuż by nie? Jak tam? Dobra, dobra, dobra. Dobra. Dobra, dobra, jakoś jest, jakoś żyjemy. Idą, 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 idą. Dobra. Tam olać już tego creepera, czy co to tam przeszedł. Dobra. trzydzieści killi. Uch, ale emocje. Dobra. Dawaj, no nie oraj typie, no. Dawaj w P V P, a nie. Nawet leci jakoś to P V P. Ach. O, ciastko dostałem za trzydziesty czwarty kill chyba. trzydzieści pięć killi, jeśli dobrze patrzyłem. No i jesteśmy na kolejnej arence. To polecimy sobie na liście, jak mówiłem. Dobra. dziewiętnaście osób na arenie, to jest na pewno więcej niż w tamtej rundzie. I tak. Lecimy, lecimy. Dobra, schodki. O, ktoś mnie wyprzedził, dobra. Jakiś Kofik i X Dagmo X X.
Dobra. Eee, lecimy. I teraz tak, czy jestem zombie? Nie, nie jestem na szczęście zombie. To git, chociaż tyle. Dobra, siemanko. Oj, tutaj ścina. To jest miejsce, gdzie ścina. Przynajmniej to jest taka mapa, że ścina na... Ścina naprawdę. No to polecimy sobie na balkonik, bo tam troszeczkę mniej będzie ciąć. Okej, powolutku, powolutku. Okej. Dobra. Siemanko, siemanko. G Z awansu lagra. Okej, popatrzę się w podłogę. No w sumie nie wiem. Co by porobić. Pokażę wam, w jaki sposób bardzo bezpiecznie, nie tracąc dużej ilości H P, zejść na dół. No to tak, schodzimy sobie tędy, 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 tutaj. I skaczemy sobie na ten liść. Straciłem tylko jedno serduszko. Chodzimy tutaj, tutaj. I tutaj też można knokać. Bardzo dobra kampa, polecam. Otwieramy sobie ten guziczek. Jesteśmy tutaj. No i teraz skaczemy na ten murek, płotek. Okej. Oj, dobra, nie doskoczyłem na wyżej. Ale okej. Okej. No i straciłem tylko trzy i pół serduszka, więc nie jest źle. No i teraz mogę tutaj. A zjem sobie może... Och, dobra, kolego, pomagamy ci. Ojojoj. Uciekaj! Ale mnie cofnęło. Dobra, zrobimy inaczej. Łuk w dłoń. O nie, nie tam chciałem, żebyś poleciał. Dobra, dostał. Drugi raz. No trzeci już nie dostał, ale to jest na strzała. Na strzała jest. No może na dwa. Jest już na strzała, na hita. Jak on nie dostał? Nie. Ile on ma H P? Halo. Dobra, dostałem killa w końcu, no. Creeper jest. Jakiś A F K. To go schowamy. O nie, pigman. Czy on będzie do mnie biegł? Nie. Dobra, hula gra, dobra. Przecież on przed chwilą żył, halo. To my go sobie schowamy. Dobra, lecimy. Albo w sumie no, nie biją mnie te creepery. Chyba są przyjaźnie nastawione. Dobra. Schowamy go. Ech. Dobra. Tam go nikt nie znajdzie.
A to ja polecę na dźwig. Dobra. Cztery zombiaki. Mm, easy win. Żeby nie było, to chociaż jednego killa mamy. To jest dobre. Mm. O, widzę jakieś niki. To są chyba ludzie na liściach albo na balkonie. Dobra. Jak tam? Mm, H P mamy. Zobaczymy, czy nam się uda doskoczyć. Udało się. Git. No i tu można sobie na luzie knokać, kampić. Jak nie ma szkieleta, no to wiecie, tutaj to jest jedyna droga, żeby wejść tutaj. No co prawda, jak ktoś ma klasę zainfekowany, co się rzadko zdarza, bo tam ta klasa jest tak słaba, że nikt nie gra tą klasą, no to może sobie zeskoczyć z balkonu tutaj. Ale tak to to jedyną drogą na wejście jest, jest po prostu to szkło. I wystarczy, że sobie staniemy tutaj, mniej więcej tak, żeby cię nie knoknęli. No i zombiak podchodzi i bum, knok, i bum, knok. Jak nie ma szkieletów, to jest git. To teraz tak, spróbujemy doskoczyć tam. Nie obiecuję, że się uda. No, nie udało się. Nawet sprint nie zadziałał. No i teraz trochę słabo. No, trochę słabo, nie ukrywam. Ale na szczęście mam budki, więc powinienem przeżyć. Tak, przeżyłem. Okej. Pamiętacie na odcinku? To był jeden z, ze starszych odcinków, kiedy, mm, kiedy spadłem z tego dźwigu, zostało mi pół serduszka. Na szczęście teraz, teraz trochę więcej mi zostało. Dobra. To pójdziemy w inne kampy. Poszukamy ludzi, może ktoś kampi. To pokampimy z nim. Dobra, wchodzimy po schodkach. Pokażę jeszcze raz super tajną kampę. Chyba zombiaki się ociągają jakoś. Schodzimy sobie tutaj. No i co? No, no i w tej kampie akurat nikt nie kampi. No powiem, patrzcie, tędy nikt nie wyjdzie, nie wejdzie. No i możecie mu tak tyłek pokazywać, patrzcie. Ech. No. No i git. Dobra. I my sobie wychodzimy. Pójdziemy sobie, nie wiem, pokampić z innymi, bo mi tak jak samemu smutno troszeczkę. Dobra, tam ktoś kampi na liściach. A na balkoniku ktoś jest? Nie ma nikogo na balkoniku. Coś, coś ludzie chyba się dobrze pochowali. Dobra, no to teraz lecimy do ludzi na liściach. Zmiana na knockback.
sześćdziesiąt siedem tysięcy osiemset już mam P D. Ale to szybko leci. Dobra. Znalazłem kolegów. Siemanko koledzy. Dobra, to teraz sto osiemdziesiąt. O, doskoczyłem. I tu jest, jak nie ma szkieletów. No, popatrzcie, no takich też szkieletów jak ten, który do mnie strzela. No i co, nie trafisz. Easy szkielecie z tobą. Dobra. No i teraz tak, spróbujemy w drogę, w drugą stronę, ale to jest już troszeczkę cięższe, bo to jest sto osiemdziesiąt plus jeden do góry. Jak się nie uda, to powinienem dalej przeżyć. Oj, nie udało się, ale przeżyłem, jak widzicie, bo spadłem w bezpieczne miejsce. Chociaż boję się trochę teraz, coś mnie slownessem walnęli. Też ich walnę slownessem. A macie. Dobra, ale to teraz tak. Żyję. No i git. Dobra, no to tak. Podsumowując, jedną arenkę wygraliśmy. Tak ostro. Pełno fragów, trzydzieści pięć kili. A drugą arenkę tak na spokojnie, dla wyluzowania. Skończyliśmy. Dobra, jeśli film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz subika. No i widzimy się w następnym odcinku. Pozdro!